piętnastu mieszkańców Szczecina, piętnaście rodzin, piętnaście historii. Jak się nazywacie?
Nazywam się Jolanta Janus.
Ryszard Lasota.
Jolanta Werner.
Danuta Szydło.
Grażyna Gawęda.
Nazywam się Hanna Maria Kulig z domu Kortas.
Nazywam się Alina Oklesińska-Trojnar.
A ja się nazywam Katarzyna Zaręba, jestem młodszą siostrą Aliny.
Nazywam się Alicja Tylman.
Ewa Czajkowska.
Nazywam się Małgorzata Lachtara.
Halina Pytelka-Panowska.
Julia Pardon.
Nazywam się Urszula Olechnowicz.
Nazywam się Maria Galant.
Dzień dobry, jestem Roman Galant, mąż pani Marii Galant.
Proszę powiedzieć, skąd pochodzą wasze rodziny?
Ze strony mamy moja rodzina pochodzi z Polesia, ze wschodu.
Ze strony ojca to dziadek pochodził spod Częstochowy.
Moje rodzice i dziadkowie pochodzą z Wilna i spod Wilna.
Z jednej strony z Ukrainy, terenów obecnej Ukrainy. Rodzina ze strony ojca pochodzi z Rzeszowszczyzny.
Rodzina i ze strony mojego ojca, i ze strony mojej matki pochodzą te rodziny z Pomorza. Pomorza Chełmińskiego, powiedzmy, z Bydgoszczy.
Pochodzą z tej samej wsi. To jest województwo teraz y, wielkopolskie chyba, y, miasto Kalisz i tam była taka wieś Ciepielów.
Tatuś pochodzi z Poznańskiego, mama pochodzi z Lublina.
Jakie macie wspomnienia związane z rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym oraz z tak zwanym Karnawałem Solidarności?
To ja byłem wtedy w Gdyni w sierpniu, na początku sierpnia jechaliśmy do Stanów i już robotnicy mówili, że jak przyjedziecie, będzie inna Polska. No to już to się szykowało widocznie wcześniej. No i przejechaliśmy do Bostonu i dowiedzieliśmy się, że, że właśnie strajki są. No i od razu wszyscy się do Solidarności zapisali.
No to były bardzo burzliwe te wydarzenia i to nie, nie w sposób się było od tego nawet odizolować, ponieważ, no tak jak powiedziałam, wówczas kontynuowałam naukę na Uniwersytecie Wrocławskim. No i pamiętam oczywiście strajki studenckie, pamiętam przyjazd Michnika i Kuronia na naszą uczelnię i wykład, który wtedy wygłosili. Pamiętam to, że właśnie były takie nadzieje, że się trochę zreformują te uczelnie, ponieważ no, miały one swoje mankamenty. No i oczywiście pamiętam tą całą atmosferę w kraju, tej nadziei na to, że może być w Polsce zupełnie inaczej.
Wtedy byłam też i w organizacji z mojej firmy, ale firma była nieduża, więc żadne y, Potem reperkusje tego nie były, ale pamiętam, że po prostu mieliśmy wtedy ogromny zapał do zmiany władzy, do zmiany systemu, do tego, by zacząć żyć bardziej swobodnie, bardziej tak jak ludzie mają na Zachodzie, bo przecież w czasach gierkowskich to myśmy na przykład często mogli pojechać do Berlina, ale to był Berlin jeszcze ten wschodni, ale mimo wszystko ja mogłam spokojnie tam kupić buty eleganckie, skórzane.
Jak wspominacie słynne kolejki z czasów P R L u?
Na początku lat osiemdziesiątych, jak to się zaczęły takie właśnie te pustki w sklepach, ja wtedy byłam w Poznaniu, mieszkałam na stacji, no to o szóstej rano, jak szłam do sklepu, no to ewentualnie można było kupić śmietanę, ocet no to był. Ta śmietana i mleko, czy, czy coś takiego, to już, to już było coś.
Najgorsze były te kolejki, kolejki, kolejki.
No powiem szczerze, że ja nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek stała w jakiejś bardzo długiej kolejce.
No i te kartki. Potem nawet czasami się wymieniało. Jak ktoś nie palił papierosów, to oddawał tą swoją kartkę za inną.
No tak, była
No, po prostu wszystko się dało zorganizować, załatwić.
Ja za dużo w kolejkach nie stałam, dlatego że generalnie jakby nie było, nie miałam takich potrzeb.
Czy pamiętacie moment ogłoszenia stanu wojennego?
Byłam na studiach, z koleżanką byliśmy na stacji, teleranka nie było.
W tą niedzielę rano otworzyłam oczy, nie, nie było oczywiście trójki i sześćdziesiąt minut na godzinę, bo po to człowiek włącza.
Próbowałam włączyć telewizor.
Patrzę, czarny ekran, nie ma niczego.
Pojawił się Jaruzelski.
Ja byłam strasznie zestresowana. To było jak obuchem.
Pamiętam, że mnie wtedy strach ogarnął.
To był taki dziwny strach, ja pamiętam właśnie. Baliśmy się.
Co będzie dalej?
Wyjechałam do rodziców z dziećmi. Ja się po prostu, męża wtedy nie było, a ja się bałam.
Bałam się, bo wiedziałam, że strzelają.
Była też taka interpretacja, że mogłaby być interwencja radziecka, więc ta interwencja radziecka byłaby jeszcze czymś gorszym, więc to wszystko było takie problematyczne, niejednoznaczne.
Z czym kojarzy się Wam słowo niepodległość?
No niepodległość kojarzy mi się z, z wolnością.
Wolność.
Z wolnością.
Wolność.
Wolność. Wolność słowa.
A wolność jest dla mnie najważniejsza.
Z wolnością. Najbardziej z wolnością.
No z wolnością.
A wolność to coś, co jest najważniejsze.
To jest podstawowe prawo człowieka i uważam, że nie wolno tego zabierać. W żadnym sensie, w żadnym.
To jest bardzo ważne. Wiąże mi się z tym to, że nie ma konfliktu wojennego. Mam swój, swój kraj, swoją ojczyznę i że mogę mówić w swoim języku, mogę myśleć o swojej historii.
I mogę się też z tym wszystkim dzielić z innymi.
Ale z taką wolnością, nie stricte wolnością jak za czasów zaborów, tylko taką właśnie wolnością, no może zabrzmi to patetycznie, ale z wolnością mojej duszy.
Czy czujecie się patriotami szczecińskimi, zachodniopomorskimi, polskimi?
No tak, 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 tak.
Tak, tak, tak. Trzy razy.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo.
Czuję się w całości. Tu jest moja ziemia, tu, jest, tu są moje korzenie, tego nie zdradzę.
Ja zdecydowanie tak.
No i ja wiem, co by przekazać młodszym pokoleniom, żeby po prostu starali się myśleć, słuchać tych starszych, pytać, zadawać dużo pytań. Mają tyle możliwości i po prostu no, sięgać po te możliwości.
Żeby robić to, co się chce, dążyć do tego, żeby osiągnąć to, co się chce w życiu.
Ja to w ogóle bym chciała, żeby ludzie byli no, życzliwi i tolerancyjni. Wtedy chyba było więcej, więcej tolerancji, więcej takiej uprzejmości wobec drugiego człowieka. Tak się chyba więcej go zauważało. Chciała, żeby każdego docenić i wiedzieć, że każdy może być, no, jaki chce może być. Tolerancja i taka zauważenie drugiego właśnie człowieka, że on też jest, ma prawo być jakim chce.
Co chcielibyście przekazać młodszym pokoleniom?
Niech się uczą sami na swoich błędach. Muszą sami się nauczyć wszystkiego, doświadczyć. Teraz młodzież nie słucha starszych.
Chyba nie dlatego, że wie pani, oni są mądrzejsi w ogóle od nas i, i ja nie lubię takiego gadania, że my to, że, że, że kiedyś ta młodzież była lepsza. Była taka, zawsze się kłócę z moimi koleżankami, bo kiedyś była młodsza, młodzież lepsza. Ja mówię, jakbyś ty się urodziła w tych czasach, co teraz, to byś była taką samą młodzież jak i oni. Jak, jak Sokrates, zawsze każde pokolenie mówi, że, że oni są lepsi. Ja bym chciała, żeby po prostu, yy, jak to powiedziała Hanka Bielicka, kochajcie się, że, bo życie jest krótkie, chociaż trwa długo. I tyle.
To jest twoje miejsce, twoje gniazdo i musisz o nie dbać.
Żeby się nie zrażali przeciwnościami i zawsze parli do przodu.
Czy lubicie Szczecin? Co się wam tutaj podoba?
Jestem zakochana w Szczecinie. Uwielbiam to miasto, jego położenie wśród lasów, bardzo blisko nad morze.
Dobrze mi się tutaj żyje. Miasto się rozwija, jest dużo ośrodków kulturalnych, kulturalno-oświatowych, są teatry.
No ta filharmonia moja ukochana, do której chodziłam przedtem koło Urzędu Miasta, a teraz tutaj chodzę.
Szalenie mi się podoba to, że mam tak blisko do parku, który zaczyna się w centrum miasta i nie wychodząc wśród drzew, ląduje w lesie głębokim. I jezioro mam też, także Szczecin bardzo lubię.
Też jestem, powiedziałbym, fanem Szczecina, chociaż się urodziłem bardzo daleko. Tam też jest pięknie, ale tak jak jest w Szczecinie, to chyba nigdzie nie ma. Także Powiedziałbym, że jest to fantastyczne miejsce do życia.
Jest to miasto przestronne, jest dużo zieleni.
Zieleni, dużo drzew. Szczecin wyróżnia to, że jest przede wszystkim pięknie położony nad Odrą, piękną rzeką.
Tutaj no, dla mnie też było zawsze bardzo interesujące to, że już nawet jak chodziłam do szkoły podstawowej, to było normalne, że my ze sobą, z koleżankami rozmawiałyśmy w taki sposób, że a moja mama to stąd, a tata stąd, a twoja skąd, a stąd, a moja stąd. I to było normalne. I to ta społeczność, która tu się tworzyła, to właściwie moim zdaniem no właśnie to, że tak rozmawialiśmy, a moja stąd, a moja stąd, to przynajmniej w tym środowisku, w którym ja byłam, to bardziej było łączące niż takie dzielące i szukające takiego jakichś wspólnych podmiotów. No mieliśmy wspólne podmioty, do szkoły chodziliśmy gdzieś tam na podwórku, te nasze zabawy i tak dalej. I to po prostu było normalne, te, tego typu rozmowy. Więc ja jestem tym pierwszym pokoleniem, które się tutaj urodziło w tym polskim Szczecinie, ale jednocześnie ten brak ciągłości i te pytania, co tamci myślą, no też był istotny. I to, jak zaczęliśmy odkrywać te karty w latach dziewięćdziesiątych tu dla nas, no było bardzo interesujące moim zdaniem, bardzo cenne. A jednocześnie jak bywałam na przykład gdzieś w Polsce, gdzie było tak od, od dziada, pradziada w jednym miejscu, to oni trochę tak na nas patrzyli, że my tutaj jesteśmy, a i tak Niemcy was zabiorą kiedyś. Nie, nie patrzyli na to, że my, że my jesteśmy Polakami, a my jesteśmy Polakami jak najbardziej. I to takimi Polakami, którzy potrafią innych zrozumieć bardziej, ponieważ nasze losy są tak bardzo skomplikowane. My jesteśmy tutaj taką trochę mieszanką tych historii. To nie są takie nudne historie, że się siedzi w jednym miejscu i tu się nagle z, z tym kiedyś kłóciłem, z tamtym później czy coś. I, I to jedno miejsce tylko widzę. My tu mamy takie te nitki, które prowadzą w rozmaite miejsca. To, to z kimkolwiek z naszego pokolenia, z mojego pokolenia, a nawet z tego młodszego, jeśli by było zainteresowane, by się nie spotkać, to, to tych nitek jest mnóstwo. No z tego się coś tworzy. No, no ja przynajmniej tak to wszystko odbieram. Oczywiście, że takie te balasty przeszłości no, są trudne i nie należy ich tak bardzo ciągnąć, ale te, ta pamięć powinna być moim zdaniem. I ten, też dlatego ten nasz region wydaje mi się tak wspaniały, chociaż no kiedyś to mi czegoś brakowało, że to właściwie to tu stąd, tu, tu stąd, ten tu, to i że my tutaj, czy my tu naprawdę, ale ja już teraz naprawdę czuję się tu u siebie.